Zakończył się konkurs plastyczny pod nazwą Wakacje Abstrakcje, organizowany przez Spółdzielczy Dom Kultury w Sieradzu. Do jury wpłynęło 17 prac, 10 w kategorii 9-12 lat i 7 w kategorii 13-15 lat. W niektórych widać było swobodę pędzla czy kreski łączącą realizm z abstrakcją. Uczestnicy, mając na uwadze temat, obrazowali głównie morze, góry, obszary zieleni i związane z tym tematem odczucia. Pani kierownik, dziś było rozstrzygnięcie konkursu plastycznego Spółdzielczego Domu Kultury. Na czym polegał ten konkurs?
Ten konkurs właśnie miał przede wszystkim zwrócić uwagę dzieci na wakacje. Tematem były wakacje, ale w formie abstrakcyjnej przedstawić, czyli nie musiało być to wyraźnie realistyczne, ale to, co przede wszystkim w ich wyobraźni, działania spontaniczne, temat i kolor głównie odgrywały tutaj podstawową rolę.
Czy pomimo pandemii było wielu chętnych?
To znaczy, no, jest to czas już wakacyjny i dlatego też może nie wszyscy już się interesują tym, co proponują placówki kultury, ale na ten konkurs, jeśli na ten wakacyjny okres wpłynęło 17 prac, to myślę, że jest to jakaś tam satysfakcjonująca liczba.
W kategorii młodszych dzieci trzecie miejsce zajął Aleksij Konopkin, który swoją pracę zatytułował Wakacyjna miłość. Drugie miejsce przypadło Jakubowi Matusiakowi za obraz Morze, morze, morze góry. Zwycięstwo przypadło Wiktorii Kos za dzieło Minecraftowe wakacje. W kategorii 13-15 lat na trzecim miejscu uplasowała się Kira Gołąb za pracę pod tytułem Za trzecią chmurą w lewo. Na drugiej pozycji znalazła się Martyna Kluzińska, która swój obraz zatytułowała Kolorowe wakacje. Najlepszą pracą w tej kategorii okazało się Wakacyjne marzenie, której autorką jest Marysia Piasecka. Nagrodzeni uczestnicy konkursu otrzymali dyplomy oraz karty podarunkowe. Dlaczego zdecydowałaś się na udział w tym konkursie?
No tak, nie miałam co robić i tak w domu. No i to jest taki luźny czas, więc stwierdziłam, że mogę spróbować swoich umiejętności.
Czy bierzesz udział na co dzień w kole właśnie plastycznym w SDK-u?
Znaczy nie, brałam jak jeszcze byłam młodsza kilka lat, ale teraz już jestem w siódmej klasie i tak mało czasu miałam.
Ale w wolnym czasie lubisz pomalować trochę.
Tak, dosyć często jakieś rzeczy te kreatywne staram się to robić.
A co na swojej pracy pokazałaś?
Ja tutaj pokazałam takie abstrakcyjne drzewa i lot balonem.
Czy to był jakiś pomysł na spędzenie wakacji?
No tak trochę. Raczej mało prawdopodobne, ale trochę tak.
A cieszysz się z otrzymanej nagrody?
Tak, jak najbardziej.
Ja lubię bardzo rysować i też lubię technikę Minecrafta, więc to było dla mnie łatwe, więc to narysowałam.
A chodzisz na co dzień na kółko plastyczne tutaj do SDK-u?
Tak, chodzę.
I dlaczego interesujesz się właśnie tym? Dlaczego to lubisz?
Bo kiedy mi się nudzi, to na przykład mogę sobie porysować różne rzeczy.
A co było na twojej pracy plastycznej?
Taką małą wioskę z morzem, z plażą taką, tam gdzie są góry i domki.
To był pewnie twój pomysł na wymarzone wakacje.
Tak.
Przy tym temacie wakacyjnym nie pozostaje nam nic więcej, jak złożyć życzenia radosnych, pogodnych, przede wszystkim zdrowych wakacji. Obyśmy po pierwsze, wy również jako uczniowie szkół wrócili do normalnej pracy, działalności, natomiast my jako Dom Kultury, żebyśmy mogli zwyczajowo po wakacyjnej przerwie wznowić zajęcia, w tym również zajęcia plastyczne, na które Was serdecznie zapraszam.
Spółdzielczy Dom Kultury Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej wychodzi z bardzo atrakcyjną propozycją dla dzieci. W międzyosiedlowym turnieju artystycznym mogą wystartować drużyny sześcioosobowe w wieku od 9 do 13 lat z 6 sieradzkich osiedli.
Nasza oferta w tym roku oczywiście musiała zostać zmodyfikowana kompletnie. Wiadomo, czym jest to podyktowane. W miesiącu sierpniu przewidzieliśmy taki międzyosiedlowy turniej artystyczny. Oczywiście z zachowaniem wszystkich rygorów związanych z pandemią, więc organizacja będzie przebiegała głównie na placach zabaw. Są to place zabaw spółdzielni mieszkaniowej, bo tam mamy możliwość kontroli wejść i żeby zachować tą odległość między uczestnikami. W tym konkursie poszczególne zostaną zapisane reprezentacje osiedli. Ten skład zespołu ma być sześcioosobowy. Będą malować na płótnie wielkości 1,5 na 2 metra.
Takie duże prace wielkogabarytowe i te 6 osób będzie oczywiście każdy po fragmencie tej pracy malował i żeby powstało z tego dzieło, a przed będzie losowanie tematów, więc każda reprezentacja osiedla wylosuje temat i ten temat będzie przez nas przedstawiony na małym rysunku na A4, a potem dzieci będą według własnych pomysłów i wyobraźni plastycznej malować to zbiorowe dzieło. Oprócz tego, że będzie to zbiorowe malowanie tego wielkiego obrazu, każda z osób będzie wykonywała również pracę na formacie A4 pędzlem, ale trzymanym nie w ręku, nie w ustach, a stopą. Trzecia konkurencja tego turnieju obejmuje również małe formy literackie, czyli krótkie wierszyki, wesołe, zabawne, mogą być właśnie również związane z wakacjami.
4 sierpnia turniej rozpoczną dzieci z osiedla Klonowe 1. Areną zmagań będzie ogrodzony plac zabaw przy ulicy Bohaterów Września 4. 6 sierpnia z kolei rywalizować będą dzieci z osiedli Klonowe 2 i za szpitalem. Miejscem konkursu będzie ogrodzony plac zabaw przy ulicy Paderewskiego 5. Uczestnicy z osiedla Kasztanowe będą mogli spróbować swoich sił 11 sierpnia na ogrodzonym placu zabaw przy ulicy Armii Krajowej 1. Na placu zabaw przy ulicy Łokietka 15 13 sierpnia swoje zdolności artystyczne będą mogły przedstawić dzieci z osiedla Jaworowe. 18 sierpnia na placu zabaw przy ulicy Mickiewicza 23 będzie można oglądać zmagania uczestników z osiedla Dziewiarz. Ostatnia bitwa na najlepsze obrazy odbędzie się na ogrodzonym placu zabaw przy Alei Pokoju 3, gdzie dzieci z osiedla Polna Północ zakończą rywalizację. Wręczenie nagród i dyplomów oraz podsumowanie konkursu odbędzie się 25 sierpnia o godzinie 11 w Spółdzielczym Domu Kultury. Do udziału w turnieju można zgłaszać się osobiście w biurze Spółdzielczego Domu Kultury przy ulicy Alei Pokoju lub do 22 lipca telefonicznie pod numerem 43 827 16 20.
Rodzice, bo wiadomo, są to dzieci niepełnoletnie, muszą podpisać kartę zgłoszenia i oczywiście związane z tym wymogi, jeśli chodzi o ochronę danych. Także obecność tutaj w placówce jest nieunikniona. Można oczywiście skontaktować się z nami telefonicznie, ale niemniej jednak odwiedzić nas trzeba potem, rodzic z dzieckiem musi odwiedzić nas osobiście.
W przypadku złej pogody lub braku możliwości organizacji tego konkursu w plenerze, turniej odbędzie się w sali widowiskowej SDK. Przewidywane są nagrody dla najlepszych wykonawców i za najlepszą pracę.
Regulamin będzie zamieszczony na naszej stronie, stąd zachęcamy już w najbliższym terminie do przeglądania, do zapoznania się i do kontaktu z nami. Zapraszamy do wspólnej nowej propozycji naszej, jeśli chodzi o wypoczynek wakacyjny.
Wiadomo, nie kończymy jak zawsze zwyczajowo wielkimi imprezami na osiedlu. Jest to jeszcze na ten czas zabronione i takiej organizacji nie możemy się podjąć.
Pracownicy Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej przystępują do akcji Gaszyn Challenge, nominowani przez Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Sieradzu. Ćwiczymy i składamy się finansowo na rzecz Hani. To jest mała dziewczynka potrzebująca na leczenie kilkanaście milionów złotych i będziemy jej w tym pomagali. Jednocześnie nominujemy, zgodnie z regulaminem, następne podmioty. To jest Urząd Skarbowy w Sieradzu, MPK Sieradzkie, MPWiK Sieradzki, firmę Protew z Szałszy, jak również Stefana Baszczyńskiego z zespołem Bratanki i z muzykami z piwnicy Świętego Norberta w Krakowie. No cóż, przystępujemy do ćwiczeń. 1, 2, 3, 4, 5, 6, głębiej, głębiej. 7, 3, 5, 3, 2, 1.
Dlaczego warto brać udział w takich działaniach i warto się przyłączyć do takich ciekawych akcji?
Warto, bo trzeba ratować te najmłodsze dzieci. Wiadomo, że potrzebują ogromne pieniądze. Akcja, którą rozpoczęto w Gaszynie, przynosi rezultaty, bo już tam uzbierano jednak kilka tych, czy kilkanaście milionów i w skali kraju da to, jak sądzę, znaczny zasób pieniędzy, które umożliwią ratowanie tych dzieci.
Jak pan się czuje po wykonaniu zadania?
Z uwagi na moje kolano to raczej ciężko, no ale jak widać, wszyscy są w humorze i spełnili swe zadanie.
Warto przy okazji się trochę poruszać.
No oczywiście, ćwiczenia, które w niczym nie przeszkadzają, a wręcz odwrotnie, pomagają.